Witam widzowie w moim kolejnym odcinku, sorry, kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, no dawno mnie nie było, bo 7 dni mnie nie było, nie? No, także ten, a ja dołączyłem do was niedawno, bo kiedy to było? W maju dołączyłem do was. Wreszcie nie mam tego fab małpa Faberr minus 3T i takie gówienka. Takie byle jakie, nie? Tylko wreszcie małpa Faberr podłoga i tyle to jest. Dobra.
Elo widzowie, witam.
Zapraszam was też na serwer. Czekaj, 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 czekaj. Tutaj, to nieważne, to hashtag logi. I tutaj są, czekajcie, kurde, bo mi tutaj trochę to, jak wiecie, laguje komputer, ja już wam to mówiłem, nie? I właśnie, no jak szedłem teraz na hashtag logi, to dobra. I także chodźmy, nie wiem, na tekst. Freestyle tu siedzi. Czemu? Po coś freestyle tu siedzi? On dopiero dostał pomocnika. Rozłączyć go? Nie, bo po co? Czekaj, nie. A mogę w ogóle? No mogę rozłączać. Ale nie, bo po co? Po co rozłączać? Niech sobie siedzi. I no właśnie, żaden właściciel od lat tutaj dostępny nie jest. W ogóle czemu on do mnie co napisał? Za chwilę bana dostanie. Jak on do mnie napisał, że on nie pingować. Nie pinguje. Może to on. On jest dopiero tutaj nowy. A to już ja też w sumie trochę nowy jestem, bo nie wiem, z miesiąc tu siedzę. A w ogóle kto był tu aktywny bardzo dawno temu? Czekaj. Wejdźmy sobie na nowe osoby. To dawno to, o patrzcie, tutaj. No właśnie, zapraszam was na cuthub. Będzie niedługo serwer, możecie wbić, IP podam. Oczywiście to będzie cuthub.pl. Twój serwer Minecraft. Czekaj, bo mi się jak zwykle, wiecie, mój komputer jest do dupy. Zmienię się go, obiecuję. No patrzcie, pana to, pana to. Ja nie mogę nic zrobić. Czekajcie, przepraszam was za to, co się teraz stanie.
Przepraszam. No, także no nie polecam. Widzicie? Nie polecam kupować sobie tego samego komputera co ja. Dobra. O, widzę, że tutaj freestyle review. Dobra. A, już. Hubuś. O kurde, co moje to już się tutaj wyczyściło. Dobra. Skoro się już wyczyściło, to nie zobaczymy, kto był pierwszy. Także no dobra. To dobra, no to no co powiedzieć, no. Pa, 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 pa wszystkim. A no właśnie, jeszcze tak pod koniec, sorry za zacinki z tego intro, no pa.